Każdego dnia w mojej przychodni widzę kobiety po 60, które zmagają się ze zmianą, na którą nikt ich nie przygotował. Ginekolodzy na całym świecie biją na alarm. Kilka powszechnych nawyków higienicznych, którym starsze kobiety ufają, nawyków przekazywanych z pokolenia na pokolenie, polecanych przez przyjaciółki lub powtarzanych przez dziesięciolecia, w rzeczywistości pogarsza nieprzyjemny zapach intymny, zamiast go poprawiać, a pogorszenie następuje po cichu. Po 60 poziom estrogenu spada, skóra staje się cieńsza, mikrobiom się zmienia, pH staje się bardziej reaktywne, a tkanki robią się bardziej delikatne. To oznacza, że rutyny, które były nieszkodliwe w Twoich 40 latach, mogą nagle wywołać podrażnienie, suchość, zaburzenie równowagi bakteryjnej i silniejszy, bardziej uporczywy zapach w Twoich 60. i 70. Ale prawie nikt nie łączy tych zmian z samymi rytuałami higienicznymi. Kobiety myślą, że ich ciało się pogarsza, gdy prawda jest taka, że to nawyk sabotuje naturalny system ochronny, którego tak rozpaczliwie potrzebują. Opiekowałam się kobietami, które biorą prysznic 2 razy dziennie, jeśli zapach się nasila. Inne szorują mocniej, używają pachnących żeli, kupują chusteczki, zmieniają mydło co tydzień lub próbują produktów odświeżających, tylko po to, by zobaczyć, że wszystko się pogarsza. Żadna z nich nie zdaje sobie sprawy, że po menopauzie intymny mikrobiom staje się niezwykle kruchy. Jeśli zakłócisz go nawet nieznacznie, dobre bakterie obumierają, złe bakterie przejmują kontrolę, bariera skórna się rozpada, a zapach staje się silniejszy niż kiedykolwiek. I co jest najbardziej bolesne, kobiety obwiniają siebie. Myślą, że zaniedbują higienę, gdy w rzeczywistości robią za dużo, a nie za mało. Dlatego w tym filmie ujawnimy 5 nawyków higienicznych, przed którymi ostrzegają ginekolodzy, które pogorszają intymny zapach po 60. Zostań do końca, ponieważ numer 1 może wywołać zaburzenie równowagi i zapach potężniej niż jakakolwiek inna rutyna, którą starsze kobiety przypadkowo stosują. Wszystkie wspierające odniesienia medyczne znajdują się w opisie. Ale zanim się tym zajmiemy, oto krótkie pytanie. Jaki jest numer 1 problem higieniczny lub komfortowy, który zauważyłaś, jak się zmienia z wiekiem? Podziel się swoim doświadczeniem. Dzisiaj odpowiadamy osobiście na każdy komentarz, jak prawdziwa rozmowa w gabinecie lekarskim. Teraz, bez żadnej dalszej zwłoki, zacznijmy od numeru 5. I możesz być zszokowana, ponieważ ten pierwszy nawyk to coś, co prawie każda kobieta po 60 nadal robi, nie zdając sobie sprawy ze szkód. Numer 5. Nie noś nieodpowietrzalnej bielizny i ciasnych ubrań codziennie. Zaczynając od numeru 5, mamy nawyk, który wydaje się całkowicie nieszkodliwy, ale tworzy idealną burzę dla problemów z zapachem.
I to jest konsekwentne noszenie bielizny wykonanej z materiałów syntetycznych, takich jak nylon, poliester lub elastan, w połączeniu z obcisłymi spodniami lub leginsami dzień po dniu. Teraz możesz myśleć, co ma wspólnego moja bielizna z tym, jak pachnę? Odpowiedź leży w podstawowej biologii i czymś, co nazywa się mikrobiomem, co jest po prostu wymyślnym słowem na społeczność bakterii, które naturalnie żyją na i wewnątrz Twojego ciała. Twój obszar intymny jest domem dla bilionów korzystnych bakterii, głównie typu zwanego Lactobacillus. Te dobre bakterie są jak mali ochroniarze, którzy produkują kwas mlekowy i utrzymują środowisko lekko kwaśne, co zapobiega przejęciu kontroli przez złe bakterie wywołujące zapach. Ale tutaj tkaniny syntetyczne stają się problemem. W przeciwieństwie do bawełny, która jest przewiewna i pozwala na cyrkulację powietrza, jednocześnie absorbując wilgoć, materiały syntetyczne zatrzymują ciepło i pot na skórze, jak plastikowa torba. Dr Katarzyna Nowak, certyfikowana ginekolog z Warszawy, która spędziła dziesięciolecia badając zdrowie intymne, wyjaśnia, że to ciepłe, wilgotne środowisko to dokładnie to, co kochają szkodliwe bakterie i drożdżaki. Kiedy dodasz ciasne ubranie na wierzch syntetycznej bielizny, w zasadzie tworzysz tam saunę i to nie w dobry sposób. Dla starszych kobiet staje się to jeszcze bardziej problematyczne z powodu czegoś, co nazywa się atrofią pochwy, która występuje, gdy poziomy estrogenu spadają podczas i po menopauzie. Tkanki pochwy stają się cieńsze, bardziej suche i bardziej wrażliwe. Kiedy połączysz już wrażliwe tkanki z gorącym, spoconym, nieprzewiewnym środowiskiem, przygotowujesz grunt pod przerost bakteryjny, który produkuje te krępujące zapachy. Bakterie, które powodują nieprzyjemne zapachy, takie jak Gardnerella i Prevotella, dobrze się rozwijają właśnie w takich warunkach. Rozwiązanie jest proste, ale wymaga zmiany w Twoich codziennych wyborach. Przełącz się na bawełnianą bieliznę na co dzień, szczególnie jeśli zamierzasz siedzieć przez długi czas lub pogoda jest ciepła. Bawełna pozwala Twojej skórze oddychać i odprowadza wilgoć z Twojego ciała. Jeśli kochasz swoje leginsy do jogi lub bieliznę modelującą, to jest w porządku na krótkie okresy, ale staraj się w nich nie żyć. Kiedy wrócisz do domu, przebierz się w luźniejsze spodnie lub bawełnianą spódnicę. W nocy rozważ spanie bez bielizny, aby dać temu obszarowi czas na przewietrzenie. Niektórzy ginekolodzy faktycznie polecają to jako jedną z najprostszych rzeczy, jakie starsze kobiety mogą zrobić, aby utrzymać zdrowe środowisko intymne. Brzmi prawie zbyt łatwo, ale umożliwienie przepływu powietrza może zrobić znaczącą różnicę w zapobieganiu zaburzeniom bakteryjnym, które prowadzą do zapachu.
Ale przewiewna tkanina to dopiero początek, ponieważ następny nawyk na naszej liście to coś, co możesz robić pod prysznicem każdego dnia. Zanim zagłębimy się dalej, okaż wsparcie, polubując ten film i subskrybując. Nie możesz przegapić następnego sekretu. Numer 4. Nie używaj pachnących mydeł, żeli do ciała lub chusteczek intymnych tam na dole. Przychodząc na numer 4, mamy nawyk, który przemysł higieny intymnej faktycznie zachęcał przez dziesięciolecia i to jest używanie pachnących mydeł, perfumowanych żeli do ciała lub tych wygodnych chusteczek intymnych do czyszczenia Twojego intymnego obszaru. Przejdź się alejką higieniczną do wolnego sklepu w Polsce, a zobaczysz dziesiątki produktów sprzedawanych specjalnie dla świeżości intymnej, obiecujących, że będziesz pachnieć jak kwiaty lub tropikalne owoce. Oto problem, który ginekolodzy chcieliby, aby więcej kobiet rozumiało. Twoja pochwa nie powinna pachnieć jak ogród botaniczny, a próba sprawienia, by tak pachniała, faktycznie z czasem pogarsza naturalny zapach ciała. Nauka stojąca za tym jest fascynująca i trochę sprzeczna z intuicją. Zdrowe pH pochwy mieści się gdzieś między 3,8 a 4,5, co jest umiarkowanie kwaśne, podobnie jak kwasowość pomidorów lub piwa. To kwaśne środowisko jest utrzymywane przez te dobre bakterie Lactobacillus, o których rozmawialiśmy wcześniej, i to jest naturalna obrona Twojego ciała przed organizmami wywołującymi zapach. Kiedy wprowadzasz pachnące produkty, zalewasz ten starannie zrównoważony ekosystem chemikaliami, sztucznymi zapachami i często surowymi detergentami, które zakłócają pH i zabijają korzystne bakterie. Dr Małgorzata Wiśniewska, profesor kliniczna położnictwa i ginekologii na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie, opisała to jako zasadniczo bombardowanie dywanowe Twojej flory pochwy, gdy potrzebowałaś tylko odkurzyć. Dla kobiet po menopauzie to zakłócenie jest jeszcze bardziej szkodliwe, ponieważ środowisko pochwy jest już bardziej kruche i podatne na infekcje. Badanie z Polish Journal of Gynecology wykazało, że kobiety, które używały wewnętrznych produktów do higieny intymnej, miały prawie dwukrotnie większe ryzyko bakteryjnego zapalenia pochwy. Jedna z najczęstszych przyczyn silnego zapachu z pochwy w porównaniu do kobiet, które nie używają niczego poza wodą. Ironia jest bolesna. Im więcej produktów używasz, próbując lepiej pachnieć, tym większe prawdopodobieństwo, że rozwiniesz dokładnie te warunki, które powodują złe zapachy. Więc co faktycznie powinna robić, aby utrzymać czystość bez powodowania problemów?
Odpowiedź jest odświeżająco prosta. Dla zewnętrznego obszaru sromowego, który obejmuje zewnętrzne wargi i skórę wokół twojej pochwy, sama ciepła woda jest zwykle wystarczająca. Jeśli czujesz, że potrzebujesz czegoś więcej, użyj małej ilości bezwonnego, delikatnego mydła tylko na zewnętrznym obszarze i dokładnie spłucz. Nigdy nie wkładaj mydła do kanału pochwy i trzymaj się z dala od wszystkiego, co jest oznaczone jako mające właściwości zapachowe, perfumowe lub dezodorujące. Te chusteczki intymne, które wydają się tak wygodne, są prawie zawsze nasycone chemikaliami i należy ich całkowicie unikać do regularnego użytku. Jeśli jesteś na zewnątrz i absolutnie potrzebujesz czegoś, wybierz chusteczki specjalnie oznaczone jako zrównoważone pod względem pH, bezwonne i zaprojektowane dla wrażliwej skóry, ale nawet wtedy używaj ich oszczędnie. Twoje ciało ma swój własny system czyszczący, który działa od tysięcy lat ewolucji człowieka, zaufaj mu. Teraz, gdy omówiliśmy, czego nie należy nakładać na swoje ciało, następny nawyk może Cię zaskoczyć, ponieważ dotyczy czegoś, co większość ludzi uważa za podstawową etykietę toaletową. Numer 3. Nie ignoruj odpowiedniej techniki wycierania i nawyków toaletowych. Numer 3 na naszej liście to coś, o czym wiele kobiet nigdy nie pomyślało dwa razy od dzieciństwa, i to jest technika wycierania i ogólne nawyki toaletowe. To może wydawać się najbardziej podstawowym tematem, jaki można sobie wyobrazić, ale ginekolodzy widzą konsekwencje niewłaściwego wycierania nieustannie, szczególnie u starszych kobiet, które mogły robić to źle przez dziesięciolecia, nigdy nie łącząc tego z problemami z zapachem. Anatomia tutaj ma ogromne znaczenie. Cewka moczowa, skąd wychodzi mocz, otwór pochwy i odbyt są zlokalizowane w bliskiej odległości. Odbyt jest domem dla bakterii, takich jak E. coli i innych organizmów, które są całkowicie normalne i zdrowe w przewodzie pokarmowym, ale mogą powodować poważne problemy, jeśli zostaną przeniesione do obszaru intymnego. Kiedy wycierasz się od tyłu do przodu, zasadniczo zgarniasz bakterie z obszaru odbytu i przeciągasz je do przodu w kierunku pochwy i cewki moczowej. Z czasem może to wprowadzić bakterie, które nie należą do środowiska pochwy, zaburzając równowagę i tworząc infekcje wywołujące zapach, takie jak bakteryjne zapalenie pochwy, a nawet zakażenia dróg moczowych. Dla starszych kobiet to ryzyko jest podwyższone z powodu tych spadających poziomów estrogenu, do których wciąż wracamy.
Tkanki pochwy są cieńsze i bardziej podatne na inwazję bakteryjną, a odpowiedź immunologiczna w obszarze pochwy może nie być tak silna, jak kiedyś była. Dr Ewa Kowalska, profesor kliniczna położnictwa i ginekologii na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym, podkreśla, że wycieranie od przodu do tyłu powinno być niepodlegające negocjacjom na każdym etapie życia, ale staje się krytycznie ważne po menopauzie, gdy naturalne mechanizmy obronne organizmu są osłabione. Poza kierunkiem wycierania są inne nawyki toaletowe, które wpływają na zdrowie intymne i zapach. Wiele kobiet spieszy się podczas oddawania moczu i nie opróżnia całkowicie pęcherza, co może pozostawić resztkowy mocz, który przyczynia się do zapachu i tworzy wilgotne środowisko, w którym bakterie dobrze się rozwijają. Poświęć czas w toalecie. Pochyl się lekko do przodu, aby pomóc w pełnym opróżnieniu pęcherza i upewnij się, że całkowicie skończyłaś, zanim się wytrzesz. Po wytarciu niektórzy ginekolodzy polecają delikatne osuszenie papierem toaletowym zamiast agresywnego tarcia, które może podrażnić wrażliwe tkanki po menopauzie. Jeśli stwierdzisz, że sam papier toaletowy nie sprawia, że czujesz się czysta, rozważ użycie małej ilości wody na papierze toaletowym do ostatniego wytarcia lub zainwestuj w nasadkę bidetową, która stała się coraz bardziej popularna i może zapewnić delikatniejsze, bardziej dokładne czyszczenie niż sam papier. Nawyki toaletowe to coś, co robimy wiele razy każdego dnia bez zastanowienia. Dlatego właśnie tak ważne jest, aby robić je dobrze w ciągu miesięcy i lat. Numer 2. Nie zostawaj w mokrych lub spoconych ubraniach po ćwiczeniach lub pływaniu. Na numerze 2 mamy nawyk, który zaskakuje tak wiele aktywnych starszych kobiet. I to jest tendencja do pozostawania w mokrych kostiumach kąpielowych, spoconych ubraniach do ćwiczeń lub wilgotnej bieliźnie przez dłuższy czas po aktywności fizycznej. Może kończysz zajęcia aqua aerobiku i załatwiasz kilka spraw przed udaniem się do domu. Może twój poranny spacer, a potem siadasz, aby odpowiedzieć na e-maile bez uprzedniej zmiany ubrania. Wydaje się to nieszkodliwe i szczerze mówiąc, kto chce zajmować się przebieraniem się wiele razy dziennie? Ale ten nawyk tworzy środowisko, które jest zasadniczo wylęgarnią dla bakterii i drożdżaków, które powodują silne, nieprzyjemne zapachy. Nauka tutaj jest prosta, ale ważna do zrozumienia. Wilgoć na skórze tworzy to, co mikrobiolodzy nazywają środowiskiem okluzyjnym, co oznacza, że powietrze nie może krążyć, a wilgoć nie może parować. Bakterie, które powodują zapach ciała, w tym zapach intymny, uwielbiają te warunki. Mnożą się szybko w ciepłych, wilgotnych środowiskach, a gdy rosną, wytwarzają produkty odpadowe, które są faktycznym źródłem złych zapachów.
Kiedy zostajesz w mokrych lub spoconych ubraniach, dajesz tym bakteriom ucztę i doskonałe warunki do reprodukcji. W ciągu zaledwie kilku godzin populacje bakterii mogą dramatycznie wzrosnąć. Dla starszych kobiet jest to spotęgowane zmianami w integralności skóry i funkcji odpornościowej. Skóra wokół obszaru intymnego może być bardziej podatna na podrażnienie i drobne otarcia, gdy jest wilgotna, co tworzy punkty wejścia dla oportunistycznych bakterii. Badania wykazały, że kobiety, które często noszą mokre kostiumy kąpielowe, mają wyższe wskaźniki zarówno infekcji drożdżakowych, jak i bakteryjnego zapalenia pochwy, z których oba mogą powodować zauważalny zapach. Dr Agnieszka Lewandowska, praktykująca ginekolog w Gdańsku i autorka kilku książek o zdrowiu kobiet, regularnie radzi swoim pacjentkom, że przebieranie się z mokrych ubrań powinno być traktowane tak pilnie, jak samo ćwiczenie. Naprawa wymaga trochę planowania, ale jest absolutnie wykonalna. Kiedy idziesz na siłownię lub basen, spakuj kompletną zmianę ubrań, włącznie z bielizną. Zaraz po zakończeniu aktywności przebierz się w suche ubranie przed robieniem czegokolwiek innego. Jeśli nie możesz natychmiast wziąć prysznica, przynajmniej wyjdź z mokrych rzeczy i włóż coś suchego i przewiewnego. Trzymaj zapasową bieliznę w samochodzie, torbie na siłownię lub torebce, aby zawsze mieć opcję. Dla pływaków rozważ przebieranie się z kostiumu na basenie, zamiast nosić go do domu. Te małe korekty zajmują tylko kilka minut, ale mogą zapobiec przerostowi bakteryjnemu, który prowadzi do uporczywych problemów z zapachem. Ale tak ważne, jak pozostanie suchym jest, jest jeden nawyk, który przewyższa je wszystkie. Jeden, który ginekolodzy mówią, że powoduje więcej problemów niż cokolwiek innego na tej liście. Numer 1. Nie wykonuj irygacji ani agresywnie nie czyść wewnątrz pochwy. Oto numer 1 nawyk higieniczny, którego ginekolodzy praktycznie błagają starsze kobiety, aby przestały, i to jest irygacja lub agresywne czyszczenie wewnątrz kanału pochwy. Pomimo dziesięcioleci ostrzeżeń ze strony społeczności medycznej, badania pokazują, że około 1 na 4 polskie kobiety wykonywała irygację w ciągu ostatniego roku, z jeszcze wyższymi wskaźnikami wśród kobiet po 50, które dorosły w erze, gdy irygacja była uważana za normalną higienę intymną. Ta praktyka nie jest tylko niepotrzebna. Jest aktywnie destrukcyjna dla zdrowia intymnego i jest największą przyczyną problemów z zapachem związanych z higieną, które kobiety próbują zapobiec.
Pozwól mi wyjaśnić dokładnie, dlaczego irygacja jest tak szkodliwa. Ponieważ zrozumienie tego pomoże Ci nigdy więcej tego nie chcieć robić. Pochwa jest narządem samooczyszczającym. Wytwarza wydzielinę, która usuwa martwe komórki, nadmiar bakterii i inne zanieczyszczenia. Społeczność korzystnych bakterii, które żyją w środku, utrzymuje kwaśne pH, które zapobiega przejęciu przez szkodliwe organizmy. Kiedy wykonujesz irygację, która polega na płukaniu wodą lub roztworem czyszczącym do kanału pochwy, zmywasz cały ten system ochronny. Zabijasz dobre bakterie wraz ze złymi, usuwasz naturalną wydzielinę i zakłócasz równowagę pH, która utrzymuje wszystko w ryzach. Badania na ten temat są przytłaczające i spójne. Przełomowe badanie opublikowane w American Journal of Obstetrics and Gynecology wykazało, że kobiety, które regularnie wykonywały irygację, były 3 do 4 razy bardziej narażone na rozwój bakteryjnego zapalenia pochwy niż kobiety, które nigdy tego nie robiły. Bakteryjne zapalenie pochwy jest najczęstszą przyczyną zapachu z pochwy, wytwarzając charakterystyczny rybny zapach, który może być dość silny i uporczywy. Więc kobiety, które wykonują irygację, aby wyeliminować zapach, faktycznie dramatycznie zwiększają swoje szanse na rozwinięcie dokładnie tego stanu, który powoduje zapach. To jest błędne koło, które ginekolodzy widzą nieustannie, gdzie kobiety wykonują irygację, rozwijają zaburzenia bakteryjne, zauważają więcej zapachu, wykonują irygację bardziej agresywnie i sprawiają, że problem staje się jeszcze gorszy. Dla kobiet po menopauzie irygacja jest szczególnie niebezpieczna, ponieważ wyściółka pochwy jest już cieńsza i bardziej podatna na uszkodzenia. Fizyczny akt wprowadzania irygacji i ciśnienie płynu mogą powodować malutkie rozdarcia w tkance, które następnie stają się miejscami infekcji. Dr Katarzyna Nowak, która stała się swego rodzaju krzyżowcem przeciwko irygacji, zwraca uwagę, że pochwa nie musi być sterylizowana bardziej niż twoje usta lub jelita. To są wszystkie obszary ciała, które zależą od zdrowych społeczności bakteryjnych, a niszczenie tych społeczności tworzy znacznie więcej problemów niż rozwiązuje. Jeśli wykonywałaś irygację przez lata, a nawet dziesięciolecia, dobra wiadomość jest taka, że twoja flora pochwy może się zregenerować. Całkowicie przestań wykonywać irygację. Przełącz się na delikatne praktyki czyszczenia tylko zewnętrznego, o których rozmawialiśmy wcześniej, i daj swojemu ciału czas na przywrócenie naturalnej równowagi. Dla większości kobiet zajmuje to kilka tygodni.
Jeśli doświadczasz uporczywego zapachu, nawet po zaprzestaniu irygacji i przyjęciu zdrowych nawyków higienicznych, to jest absolutnie powód, aby zobaczyć się z ginekologiem, ponieważ może istnieć podstawowa infekcja, która wymaga leczenia antybiotykami lub innymi lekami. Ale rozwiązaniem nigdy nie jest więcej irygacji. Pochwa wie, co robi, zaufaj jej, więc masz to. 5 nawyków higienicznych, przed którymi ostrzegają ginekolodzy, które sprawiają, że starsze kobiety pachnę gorzej zamiast lepiej. Od noszenia nieprzewiewnych tkanin do używania pachnących produktów, od niewłaściwego wycierania do pozostawania w mokrych ubraniach i co najważniejsze, od irygacji i nadmiernego czyszczenia. To są błędy, które miliony kobiet popełniają każdego dnia z najlepszymi intencjami. Wspólny wątek przebiegający przez wszystkie z nich jest taki, że zakłócają naturalną równowagę bakteryjną, nad którą Twoje ciało ciężko pracuje, aby utrzymać. Kiedy ta równowaga zostaje zachwiana, bakterie wywołujące zapach wprowadzają się i przejmują kontrolę. Piękną rzeczą w tych informacjach jest to, że rozwiązania są wszystkie pod Twoją kontrolą i nie wymagają drogich produktów ani skomplikowanych rutyn. W rzeczywistości wymagają głównie robienia mniej, a nie więcej. Noś bawełnianą bieliznę. Używaj tylko wody lub delikatnego, bezwonnego mydła na zewnętrznych obszarach. Wycieraj się od przodu do tyłu. Szybko zmieniaj się z mokrych ubrań. I proszę, całkowicie przestań wykonywać irygację. Twoje ciało jest niesamowitą maszyną z systemami, które ewoluowały przez miliony lat, aby utrzymać się w zdrowiu. Najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to wspierać te systemy, zamiast z nimi walczyć. Jeśli ta informacja była pomocna i chcesz zobaczyć więcej treści o zdrowiu kobiet, szczególnie tematów, które mają znaczenie dla nas, starzejących się, proszę naciśnij ten przycisk subskrypcji i stuknij dzwonek powiadomień, aby nigdy nie przegapić filmu. Poruszamy tematy, które naprawdę robią różnicę w codziennym życiu. Rodzaj informacji, które mogą zmienić to, jak się czujesz i jak jesteś pewna siebie, gdy się starzejesz. Zostaw komentarz poniżej i daj mi znać, czy któryś z tych nawyków Cię zaskoczył lub czy masz inne tematy zdrowotne, które chciałabyś, abym omówiła. Bardzo dziękuję za oglądanie.